Jestem bardzo zadowolony, że po ostatnim weekendzie było tyle mieszkańców miasta Jawora i okolic. Z przyjemnością muszę stwierdzić, że Jawornik jest <clears throat> odwiedzany, okupowany przez naszą przede wszystkim kochaną młodzież. No ale dzisiaj jestem niemile zaskoczony, bo zrobiłem wizytację naszego ośrodka, jak codziennie, i co stwierdziłem? Proszę Państwa, zobaczcie, co nasza kochana młodzież zostawia po sobie. Puste butelki po alkoholu, reklamówki, opakowania po soku i to wszystko pozostawia po sobie na wale, na koronie wału. Wrzucają do wody, na brzeg. Tak wygląda dzisiaj Jawornik. Będziemy 2 dni sprzątać po nich. Ja osobiście apeluję i proszę, młodzieży nasza kochana jaworska, nie zostawiajcie po sobie tyle bałaganu, bo po was ktoś przychodzi i też chce na Jaworniku odpocząć, przyjemnie spędzić czas, pobawić się, jeśli chodzi o dzieci, korzystać z akwenu, powędkować, a wygląda to w tej chwili jak krajobraz po bitwie. Apeluję do wszystkich, przychodźcie Państwo na Jawornik, spędzajcie jak najwięcej swojego wolnego czasu, bo naprawdę jest przyjemnie, jest spokój, cisza, jest przede wszystkim bezpiecznie, jest bardzo bezpiecznie. Można sobie powypoczywać przy ładnej pogodzie, posiedzieć na ławkach, poopalać się, wędkarze, zapraszam wędkarzy w większym wymiarze, żeby wędkowali i cieszyli się tą przyrodą, która nas otacza.